Już wkrótce się zacznie. Koniec spekulacji, koniec oczekiwania. Ruszamy z pierwszą kolejką fazy grupowej Mistrzostw Świata. Zostańcie z nami, bo na Al Bayt Stadium za chwilę będzie gorąco. Zapraszamy dziś Państwa na Al Bayt Stadium, gdzie już za chwilę padnie gwizdek rozpoczynający mecz. A wraz z Państwem tym meczem delektować się zamierzają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Można powiedzieć, Mistrzostwa Świata czas zacząć. Zapraszamy na pierwszą kolejkę zmagań grupowych. Reprezentacja Stanów Zjednoczonych zagra dziś z Walią.
Gorąca atmosfera na stadionie zdecydowanie odpowiada stawce spotkania. To mecz grupowy Mistrzostw Świata. Na taką rywalizację czekają długimi latami zarówno sami piłkarze, jak i kibice.
Spójrzmy, jak prezentuje się wyjściowa jedenastka pierwszej z drużyn. Zanosi się na to, że zagrają jeden cztery trzy trzy z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
Przed nami skład drugiego z zespołów. Na papierze wygląda to na formację jeden pięć dwa trzy.
Z tym, że moim zdaniem będzie to bardzo płynne ustawienie, które będzie się zmieniać w zależności od sytuacji na boisku. Pięciu obrońców gwarantuje solidne zabezpieczenie bramki przy naporze rywali, a trzech napastników nie pozwoli obrońcom przeciwnika zapominać o swoich podstawowych obowiązkach. To idealne ustawienie na szybkie kontry.
W ten oto sposób oba zespoły rozpoczynają swoją przygodę w tegorocznych Mistrzostwach Świata. Roberts jest już na połowie drużyny przeciwnej. Ma kilka opcji w zanadrzu. Zamykają go teraz rywale. Timothy Weah. Piłka do Sergiño Desta. Dobrze to teraz rozgrywają. Czekają, aż gdzieś rywale zgubią krycie. Wymieniają piłkę między sobą. Dużo ruchu. Piłka do Pulisica. Nie było wcale łatwo dosięgnąć piłki. Brawo! Szybko wykonany stały fragment. Już grają. Próbuje teraz szczęścia. Dobra interwencja bramkarza. Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Przed pierwszym meczem na Mistrzostwach Świata zawsze jest wiele niewiadomych. Jak twoim zdaniem potoczy się rywalizacja w tej grupie?
Uważam, że to Anglicy są pewniakami w walce o pierwsze miejsce w grupie. Tutaj nie ma mocnych na synów Albionu, boisko.
Będzie bramka! No, mogę ewentualnie docenić fantazję, choć efekt był dość zawstydzający. Świetne wyczucie. Akcja przerwana.
Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Cóż, zapowiadało się naprawdę nieźle, ale to już jest nieaktualne. Piłkę mają rywale. Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala. Groźnie, trzeba wracać do obrony. Ależ to była okazja! Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
Na pewno będzie niepocieszony. To powinien być gol.
Pole karne, głęboko teraz. Wrzutka z rogu nieudana, wprost do bramkarza. Dobra intuicja, jest przejęcie. Dobrze to teraz zatrzymał ciałem. Teraz Dest. Starają się wymieniać piłkę, poszukać luki w defensywie. I to tyle z tej akcji. Rodzi się kontra, jak to spróbują rozegrać. Wolno zbierają się do powrotu obrońcy. Co wyjdzie z dośrodkowania? Proszę Państwa, otwiera wynik spotkania. Teraz pytanie, jak odpowie przeciwna drużyna?
Mamy powtórkę tej bramki. Wszystko zaczęło się od wzorowego dośrodkowania. Doskonale zaadresował je do kolegi. Ładne złożenie się do strzału, instruktażowa główka. Tu po prostu musiała być bramka.
Pierwsza połowa meczu na stadionie Al Bayt za nami. Pierwsze spotkanie grupowe na mistrzostwach. Piłka w grze. Zaczęli drugą połowę. Walka o pierwsze punkty w fazie grupowej trwa.
Nieudanie teraz. Strata. Przesuwają się do przodu. Mają tu sporo rozwiązań. Piłka wprost pod nogi przeciwnika. Piłka przy nodze Ramseya. Pulisic. Robinson. Przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Biega teraz odważnie w wolne przestrzenie na boku boiska. Udana teraz interwencja w defensywie. Skuteczny blok i zagrożenie oddalone.
Substitution for the hosts. Coming off the pitch, number four,
Czas sięgnąć do rezerw, wpuścić nowe siły na murawę.
Entering the match, number fourteen, Christian Roldan.
Dośrodkowanie w pole karne. Uwaga, nie wybił porządnie tej piłki. Piłka przy nodze Ramseya. Bramkarz w opałach. Jest blok. Akcja przerwana. Zamykają go teraz rywale. Ostatnie nerwowe pięć minut walki o utrzymanie korzystnego rezultatu. Jedna bramka przewagi jeszcze niczego nie przesądza. Allen. Teraz tylko znaleźć jedno kluczowe zagranie.
Robinson. Jeszcze około minuty doliczonego czasu gry przed nami. Pani sędzia gwiżdże po raz ostatni. Miejscowa ekipa musi uznać wyższość przeciwnika.
To było ważne zwycięstwo, bo wywalczone w pocie czoła na pewno nie przyszło łatwo. Na czymś takim można budować morale zespołu.